Czy czujesz ciężar na swoim sercu? Czy twoja dusza jest niespokojna, przygnębiona, zmęczona ciągłą walką z lękiem i smutkiem? Dziś, w tej chwili zapraszam cię, abyś zatrzymał się, zamknął oczy i wsłuchał się w głos, który przynosi ukojenie. Najwyższy Panie, Królu Wieczności, który swoim słowem uspokajasz burzę i wprowadzasz pokój tam, gdzie panuje chaos. Przychodzę do Ciebie z sercem pełnym pragnienia Twojej obecności. Oto jestem, niosąc przed Twój tron cały mój ból, całą moją troskę, każdy szept strachu, który drży w mojej duszy. Boże, który jesteś światłością w ciemności, bądź moim schronieniem. Ucisz burzę we mnie. Ukołysz moje serce, niech Twoja miłość ogarnie każdą ranę. Pragnę pokoju, który daje tylko Twoja obecność. O Wszechmogący, który stworzyłeś niebo i ziemię, Ty widzisz wszystko, każdą łzę, każdy szept, każdą niewypowiedzianą myśl. Wiesz, jak często mój umysł jest przepełniony niepokojem, jak często moje serce drży pod ciężarem trosk. Panie, spójrz na mnie teraz. Nie jestem w stanie sam unieść tego ciężaru. Wiem, że mnie widzisz. Wiem, że mnie słyszysz. Nie jestem dla Ciebie niewidoczny. Nie jestem sam. Twoje oczy patrzą na mnie z miłością, a Twoje ręce są gotowe, by podnieść mnie z moich upadków. Panie, wylewam przed Tobą wszystko, co mnie przygniata. Weź moje troski, weź moje lęki, dotknij mojego wnętrza. Niech Twoja miłość przeniknie każdy zakamarek mojego serca i przyniesie mi pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie. Jeśli ta modlitwa poruszy Twoje serce i przyniesie pokój, zapraszam do subskrypcji tego kanału. Kliknij przycisk subskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych treści modlitewnych, które mogą wzmocnić Twoją wiarę. Zostaw kciuk w górę. Podziel się swoją opinią w komentarzu. Niech będzie to miejsce pełne wsparcia i Bożej obecności. Udostępnij ten film swoim bliskim, rodzinie, przyjaciołom. Może ktoś potrzebuje dziś słów pocieszenia i nadziei. Niech błogosławieństwo Boże będzie z wami. Panie Jezu Chryste, Ty, który przyszedłeś na ten świat, aby dać nam pokój, nachyl się teraz nade mną. W mojej duszy burza, myśli krążą jak niespokojne fale, a serce bije w rytm lęku i niepewności. Ale Ty jesteś moją skałą, moim schronieniem, moim ratunkiem wśród burz życia. Twoje słowo mówi on, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat. J czternaście dwadzieścia siedem. Tak, Panie, pragnę tego pokoju. Nie tego chwilowego, który przychodzi i odchodzi, ale tego, który płynie z Twojej obecności. Przychodzę do Ciebie, aby złożyć mój niepokój u Twoich stóp. Jeśli i Ty, bracie, siostro, czujesz to samo, zostań ze mną. Nie jesteś sam. Zaufaj Panu. A jeśli to, co słyszysz, dotyka Twojego serca, zasubskrybuj ten kanał, abyśmy razem trwali w jego pokoju.
O Duchu Święty, Pocieszycielu posłany od Ojca, tchnienie życia i źródło pokoju. Przyjdź teraz do mojego serca. Potrzebuję Twojej obecności, potrzebuję Twojego światła w mojej ciemności. Jak spragniona ziemia czeka na deszcz, tak moja dusza tęskni za Twoim dotykiem. Przyjdź i rozprosz każdy lęk. Przyjdź i ukołysz burzę, która szaleje we mnie. Jesteś jak cichy powiew, który przynosi ulgę zmęczonemu, jak płomień, który rozświetla mrok. Spraw, aby moje serce biło w rytmie Twojej miłości, aby mój umysł uspokoił się w Twojej obecności. Nie chcę dłużej żyć w niepokoju. Pragnę oddać Ci wszystko, każdą troskę, każde pytanie, każdy strach. Duchu Święty, zamieszkaj we mnie i daj mi pokój, którego świat nie może mi dać. Najłaskawszy Ojcze, który znasz każde drżenie mojego serca, dziś przynoszę przed Twój tron cały mój strach, każdą niepewność, każde pytanie, które nie daje mi spokoju. Są chwile, gdy czuję się zagubiony, gdy przyszłość wydaje się mglista, a moje serce ciężkie od obaw. Ale Ty, Panie, jesteś moją drogą, moim światłem i moim przewodnikiem. Twoje słowo mówi, nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Is czterdzieści jeden dziesięć. Tak, Panie, nie chcę się bać, nie chcę wątpić. Dziś wybieram, by zaufać Twojej miłości, Twojej mądrości, Twojej woli. Weź moje lęki, Panie. Przemień moje obawy w pokój, moje wątpliwości w pewność, moje niepokoje w zaufanie. Ty jesteś większy niż wszystko, co mnie trapi. W Tobie składam całą moją nadzieję. O Panie, Twoje słowo jest jak latarnia na ścieżce mojego życia, jak kotwica, która trzyma mnie mocno, gdy fale niepokoju próbują mnie pochłonąć. Kiedy świat wydaje się niepewny, kiedy moje serce drży, powracam do Twojej obietnicy, do prawdy, która nigdy się nie zmienia. Ty powiedziałeś, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Więc przychodzę, Panie, z całym moim zmęczeniem, z moimi troskami, z moją bezsilnością. Ufam Twojemu słowu, bo ono jest życiem, jest mocą, jest schronieniem dla mojej duszy. Niech Twoja prawda napełni mnie dziś odwagą. Niech każdy lęk ustąpi przed pewnością, że jesteś ze mną, że mnie nie opuścisz, że moje życie jest w Twoich dłoniach. Panie, niech Twoje słowo będzie moim pokojem. O Panie, są chwile, gdy moja droga tonie w mroku, gdy nie wiem, dokąd iść, a moje serce ogarnia zwątpienie. Ale Ty, Najwyższy, znasz każdy krok, który przede mną. Ty widzisz to, czego ja nie dostrzegam. Twoje słowo mówi: zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Przy trzy pół. Tak, Panie, chcę ufać. Nie chcę budować na własnych obawach, na moich ograniczeniach, na tym, co widzę, lecz na Twojej wierności, która nigdy nie zawodzi.
Panie, ucz mnie kroczyć drogą wiary. Ucz mnie spoglądać na Ciebie nawet wtedy, gdy burze próbują mnie zatrzymać. Wiem, że trzymasz mnie za rękę, że nie pozwolisz mi upaść. Moje życie jest w Twoich dłoniach, a tam jest najbezpieczniejsze miejsce. Wszechmogący mój Ojcze i moja twierdzo, przychodzę do Ciebie, bo tylko w Tobie jest moje schronienie. Gdy świat mnie przygniata, gdy troski dnia codziennego odbierają mi siły, gdy moje serce jest zmęczone, Ty jesteś moją ucieczką. Twoje słowo mówi, Pan jest moją skałą, moją twierdzą i moim wybawicielem. P S osiemnaście trzy. Tak, Panie. Nie muszę już szukać ochrony w tym, co ulotne, co niepewne. Ty jesteś pewnym fundamentem. Ty jesteś miejscem, w którym moje serce może odnaleźć pokój. Przyjmij mnie pod swoje skrzydła, tak jak orzeł chroni swoje pisklęta. Ukryj mnie w cieniu Twojej obecności, abym nie bał się dnia jutrzejszego. Jesteś moją siłą, moją opoką, moim pokojem. W Tobie odpoczywa moja dusza, Ojcze Niebieski. Czasem czuję, jakby ciężar życia przygniatał mnie do ziemi. Myśli, których nie potrafię zatrzymać, troski, które odbierają mi pokój, ból, który noszę w ciszy, to wszystko staje się zbyt trudne do zniesienia. Ale Ty, Panie, jesteś Bogiem, który podnosi zmęczonych, który ociera łzy, który daje siłę tym, którzy nie mają już sił. Twoje słowo mówi, rzuć na Pana swą troskę, a On cię podtrzyma. P S pięćdziesiąt pięć dwadzieścia trzy. Tak, Panie, przynoszę Ci wszystko, co mnie przygniata. Nie chcę dłużej nosić tego sam. Oddaję Ci moje troski, moje obawy, moje zmęczenie. Przyjdź, Panie, i zdejmij ten ciężar. Dotknij mojego serca swoim pokojem. Ulecz mnie swoją miłością. Niech każda rana zostanie zalana Twoją łaską, a każde strapienie zostanie zastąpione Twoim błogosławionym pokojem. Jesteś moją nadzieją, moim ratunkiem, moim odpoczynkiem. O Najwyższy mój Stwórco, jak często moje serce jest niespokojne, jak często próbuję wszystko kontrolować, walcząc z tym, co mnie przerasta. Zapominam, że to Ty jesteś Bogiem, że to Ty trzymasz moje życie w swoich dłoniach. Panie, naucz mnie odpoczywać w Twojej obecności. Twoje słowo mówi, zatrzymajcie się i we mnie uznajcie Boga. P S czterdzieści sześć jedenaście. Chcę przestać walczyć, chcę przestać szukać odpowiedzi w chaosie moich myśli. Pragnę zanurzyć się w Twoim pokoju, wsłuchać się w Twój głos, oddać Ci wszystko, co mnie niepokoi. Panie, spraw, abym zrozumiał, że prawdziwa siła nie tkwi w moim wysiłku, ale w mojej ufności w Ciebie. Ty jesteś moją ostoją, moim miejscem odpoczynku, moim pokojem. Niech moje serce znajdzie ukojenie w Twojej obecności. Niech moje myśli poddadzą się Twojej woli. W Tobie odnajduję prawdziwy spokój.
Najłaskawszy Ojcze, dziś staję przed Tobą nie tylko z moimi troskami, ale i z wdzięcznym sercem. Dziękuję Ci, że mimo moich słabości, mimo moich zwątpień, mimo chwil, gdy odchodzę daleko, Ty zawsze jesteś ten sam. Twoja miłość nigdy nie słabnie, Twoja dobroć nie ma końca. Twoje słowo mówi, bo góry mogą się poruszyć i pagórki się zachwiać, ale moja łaska nie odstąpi od Ciebie. Iz pięćdziesiąt cztery dziesięć. Jak wielka jest Twoja miłość, Panie, choćby cały świat się zmienił, choćby ludzie mnie opuścili, Ty pozostaniesz wierny. Dziękuję Ci, że mnie widzisz, że mnie słyszysz, że mnie kochasz. Dziękuję Ci za każdy oddech, za każdy dzień, za każdą chwilę, w której mogę być bliżej Ciebie. Wiem, że nawet w trudnych momentach Twoja miłość mnie prowadzi. Panie, niech moje serce nigdy nie zapomni, jak wielki i dobry jesteś. O Najświętszy, który trzymasz czas w swoich dłoniach, Ty widzisz to, czego ja nie dostrzegam. Są chwile, gdy ogarnia mnie zwątpienie, gdy przyszłość wydaje się niepewna, gdy pytam, Panie, dokąd zmierza moje życie? Ale wiem, że Ty jesteś Bogiem nadziei, Bogiem, który prowadzi, nawet gdy droga jest niewidoczna. Twoje słowo mówi, ja bowiem znam zamiary, jakie mam wobec was, zamiary pełne pokoju, a nie zguby. Jumonierka czterdzieści dziewięć jedenaście. Tak, Panie, Ty masz dla mnie przyszłość. Ty masz dla mnie plan, nawet gdy moje oczy tego jeszcze nie widzą. Odnów moją nadzieję, Panie. Ucisz we mnie każdy głos wątpliwości. Rozpal w moim sercu światło wiary. Chcę wierzyć, że jutro jest wycinany tysiąc w Twoich rękach, że moje życie jest częścią Twojego doskonałego planu. Panie, nie pozwól mi się poddać, nie pozwól mi zwątpić. Jesteś moim światłem w ciemności. O Wszechmogący, Ty, który jesteś Bogiem nowego początku, przychodzę dziś do Ciebie z bagażem mojej przeszłości. Są rany, które wciąż bolą, wspomnienia, które nie dają spokoju, błędy, których żałuję. Panie, nie chcę już dłużej nosić tego ciężaru. Twoje słowo mówi, jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Drugi Kor pięć, siedemnaście. Tak, Panie, nie chcę żyć w cieniu wczorajszych błędów. Chcę przyjąć Twoją łaskę i rozpocząć nowy rozdział. Uwolnij mnie, Panie, od wszystkiego, co mnie zatrzymuje, co nie pozwala mi iść naprzód. Ucz mnie przebaczać sobie i innym. Niech Twoja miłość zmyje każdy ból, niech Twoja prawda uwolni moje serce. Pragnę iść do przodu z podniesioną głową, wiedząc, że w Tobie jest moja nowa historia. O Najwyższy, mój ukojenie.
i moja nadziejo, w świecie pełnym chaosu i niepokoju przychodzę do Ciebie, bo tylko w Tobie mogę znaleźć prawdziwy odpoczynek. Codzienne troski odbierają mi siły, moje serce często jest zmęczone, moje myśli niespokojne. Ale Ty, Panie, zapraszasz mnie, bym przyszedł do Ciebie i znalazł ukojenie. Twoje słowo mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. M T jedenaście dwadzieścia osiem. Tak, Panie, przychodzę do Ciebie, bo nie chcę już dłużej walczyć sam. Oddaję Ci moje zmęczenie, moje obawy, moje niewypowiedziane lęki. Niech Twoja obecność otuli mnie jak ciepły, spokojny wiatr. Niech Twoje ręce podtrzymają mnie, gdy czuję, że nie mam już sił. Panie, ucz mnie odpoczywać w Twojej miłości, ufać, że to Ty mnie prowadzisz i wierzyć, że w Twoich ramionach jestem bezpieczny. O Wszechmogący mój Panie i Królu, dzisiaj staję przed Tobą, by ogłosić moją wiarę. Wierzę, że jesteś większy niż moje lęki, silniejszy niż moje problemy, potężniejszy niż wszystko, co próbuje odebrać mi pokój. Choć moje oczy mogą nie widzieć odpowiedzi, choć moje serce może się wahać, wybieram ufać Tobie, Panie. Twoje słowo mówi, jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą. J jedenaście czterdzieści. Tak, Panie, chcę widzieć Twoją chwałę w moim życiu. Chcę, by moja wiara była jak góra, której nic nie poruszy. Chcę ufać, że każda sytuacja, każda burza, każdy trudny moment jest w Twoich rękach. Dziś ogłaszam, że Ty jesteś moim Bogiem, moją skałą, moją nadzieją. Wybieram życie w wierze, a nie w strachu. Wybieram wznosić oczy ku Tobie, a nie ku moim problemom. Panie, jesteś moim wszystkim i w Tobie pokładam całą moją ufność. O Najwyższy, tarczo mojego życia, dzisiaj wołam do Ciebie, abyś otoczył mnie swoją ochroną. W świecie pełnym zamętu, pokus i niewidzialnych zagrożeń pragnę ukryć się pod Twoimi skrzydłami. Ty jesteś moją twierdzą, moim schronieniem, moją jedyną pewnością wśród niepewności tego świata. Twoje słowo mówi, nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia. P S dziewięćdziesiąt jeden P. Tak, Panie, w Tobie nie muszę się bać, bo Ty jesteś moją obroną. Niech żadne zło nie dotknie mojego serca, niech żadne kłamstwo nie zakłóci mojego pokoju. Zakryj mnie swoją łaską, otocz swoją miłością. Broń mnie przed wrogiem, który chce mnie zniechęcić, przed zwątpieniem, które próbuje zakorzenić się w mojej duszy. W Twoim imieniu odrzucam strach, odrzucam niepewność, odrzucam wszelkie poczucie osamotnienia. Panie, Ty jesteś moim strażnikiem, moim Bogiem, któremu ufam. O światłości wieczna, która nigdy nie gaśnie, przychodzę do Ciebie, bo są miejsca w moim sercu, gdzie wciąż panuje cień.
Są chwile, gdy wątpliwości przesłaniają mi drogę, gdy smutek przychodzi bez zaproszenia, gdy strach wypełnia moje myśli. Ale Ty, Panie, jesteś światłem, które rozprasza każdą ciemność. Twoje słowo mówi, ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. Jotek osiem dwanaście. Tak, Panie, nie chcę już błądzić w mroku moich obaw. Nie chcę żyć w cieniu przeszłości. Pragnę kroczyć w Twojej światłości, otworzyć moje serce na Twoją prawdę, pozwolić Twojej miłości przeniknąć każdy zakamarek mojej duszy. Przyjdź, Panie, i rozświetl to, co we mnie przygasło. Wypełnij mnie swoją obecnością, spraw, aby każdy cień lęku został rozproszony, a moje serce biło rytmem Twojej pokoju. Ty jesteś moją nadzieją, moim światłem i moim przewodnikiem. O najłaskawszy Ojcze, dziś przychodzę do Ciebie z otwartym sercem, z dłońmi uniesionymi w geście całkowitej ufności. Nie chcę już polegać na własnej sile. Nie chcę budować swojego życia na lęku, na niepewności, na rzeczach, które przemijają. Dziś, Panie, oddaję Ci wszystko. Każdą myśl, każde marzenie, każdy krok, który przede mną. Twoje słowo mówi, powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu. On sam będzie działał. P S trzydzieści siedem po. Tak, Panie, nie chcę już trzymać sterów mojego życia w swoich rękach. Wiem, że Twoje plany są wyższe, Twoja mądrość doskonała, Twoja miłość bez granic. Panie, weź moje życie i uczyń z niego dzieło Twojej chwały. Prowadź mnie tam, gdzie chcesz, nawet jeśli droga wydaje się trudna. Ufam Ci, bo wiem, że jesteś wierny. Moje serce i moja dusza należą do Ciebie, mój Panie i Królu. O Boże pokoju, przychodzę dziś do Ciebie z głębokim pragnieniem ukojenia. W świecie pełnym hałasu, w sercu często niespokojnym, w myślach, które błądzą w nieznane, pragnę Twojej obecności, która uspokaja każdą burzę. Tylko Ty, Panie, możesz wypełnić mnie pokojem, którego świat nie jest w stanie dać. Twoje słowo mówi, pokój mój daję wam, nie tak, jak daje świat. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Jotak czternaście dwadzieścia siedem. Tak, Panie, otwieram moje serce, abyś napełnił je swoim pokojem. Pragnę odpocząć w Twoich ramionach, pozwolić, by Twoja miłość otuliła mnie jak ciepły płaszcz tysiąc dziewięćset chłodną noc. Panie, niech Twoja obecność uspokoi moje myśli, niech Twoja łaska uśmierzy każdy lęk, niech Twoja miłość ogarnie moją duszę. Chcę żyć w Twoim pokoju, iść przez życie ze spokojem, który pochodzi tylko od Ciebie. W Tobie, Panie, znajduję prawdziwe ukojenie, o Najwyższy, który od początku świata prowadzisz swoje dzieci drogą prawdy i życia, dziś staję przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją obecność, za Twój pokój, za Twoją miłość, która nie ma granic. Dziękuję, że wysłuchujesz każdej mojej modlitwy, nawet tej, której nie wypowiedziałem na głos. Twoje słowo mówi: we wszystkim dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Pierwsze Tes pięć, osiemnaście. Tak, Panie. Dziękuję Ci nawet za te chwile, które były trudne, bo wiem, że każda z nich prowadziła mnie bliżej Ciebie. Teraz, Panie, składam w Twoje ręce wszystko, czym jestem. Niech Twoja wola wypełnia moje życie, niech Twoje światło prowadzi mnie każdego dnia, niech Twój pokój nigdy mnie nie opuszcza. Ty jesteś moim Bogiem, moją nadzieją i moją twierdzą. Tobie oddaję wszystko, dziś i na zawsze. Amen. Jeśli ta modlitwa przyniosła Ci ukojenie i wzmocniła Twoje serce, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Wystarczy jedno kliknięcie, abyś zawsze miał dostęp do słów, które podnoszą na duchu i napełniają pokojem. Zostaw łapkę w górę, aby więcej osób mogło znaleźć tę modlitwę i podziel się swoimi myślami w komentarzu. Twoje świadectwo może stać się światłem dla innych. Udostępnij ten film bliskim, rodzinie, znajomym. Być może ktoś dziś czeka na te słowa, które przyniosą mu nadzieję i siłę. Niech Pan Ci błogosławi.